Tylko wielkie zwycięstwo Karola Nawrockiego pokona tych złych ludzi i ten cały aparat, więc też zachęcam Państwa do wsparcia Nawrockiego.
I, i musimy kończyć.
Jednak namawiam do głosowania na kogoś całkowicie spoza układu, czyli na
Coraz częściej kampanijnie kończymy.
Czyli Karola Nawrockiego.
Sławomira Mentzena. Błagam.
No i jeszcze się o kandydatów pokłóciliście.
Nie, nie, no.
Ewa Zajączkowska, europosłanka Konfederacji, poruszyła w rozmowie na antenie telewizji Republika kilka ważnych i istotnych tematów. Spięła się też z pisowskim przedstawicielem, który wychwalał pod niebiosa Karola Nawrockiego, ściemniając, że jest to jedyny niezależny kandydat na prezydenta. Prawie doszło do awantury, a prowadząca Danuta Holecka aż przerwała wywiad. Przeanalizujmy to zdarzenie.
Znaczy, na przestrzeni mojego doświadczenia również dziennikarskiego niejednokrotnie widziałam sytuacje, gdzie rzeczywiście obce państwa ingerowały czy infiltrowały różnego rodzaju organizacje, które w różny sposób mogły mieć wpływ nie tylko na przebieg wyborczy, wybor, wyborów, ale także na samych polityków, więc generalnie w ogóle ta sytuacja nie jest dla mnie zaskoczeniem, że rzeczywiście część osób mogła mieć powiązania z jakimiś rosyjskimi służbami, które akurat no, kierowały takie hasła czy, czy prowadziły taką politykę. Natomiast zastanawia mnie to, dlaczego to teraz wyszło i to jeszcze właśnie z takiego źródła.
No bardzo.
To jest bardzo zaskakujące. Być może to jest polityka polegająca na tym, że pewna bomba jest rozbrajana w momencie, kiedy obecna prokuratura weszła w posiadanie akt dotyczących tych osób, które tam zostały osądzone czy oskarżone o używanie, o szpiegostwo, tak?
Szpiegostwo.
Dziękuję, zabrakło mi słowa. No to być może w tych aktach jest coś, co jest właśnie teraz rozbrajane, by już może dalej w tym nie grzebać. Ciężko jest powiedzieć tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak, to jest dziwna sytuacja, prawda?
Zajączkowska odniosła się również do kwestii protestów społecznych i sposobu, w jaki obce państwa mogły wykorzystywać napięcia społeczne dla swoich celów. Jako przykład podała czarne protesty sprzed kilku lat, które jej zdaniem były manipulowane w taki sposób, aby wpłynąć na nastroje społeczne. W podobnym kontekście wspomniała ustawę Piątki dla zwierząt, sugerując, że niektóre organizacje działające w jej ramach mogły być powiązane z niemieckimi firmami utylizacyjnymi. Podkreśla, że tego rodzaju działania mogą mieć szeroki wpływ na polską politykę, zwłaszcza w kontekście osłabionego kontrwywiadu.
Tutaj też warto przypomnieć w ogóle, skąd to hasło się wzięło. Ono powstało w czasach tych czarnych protestów, kiedy został opublikowany wyrok Trybunału Konstytucyjnego eliminujący tą przesłankę eugeniczną mhm. służącą do dokonywania aborcji. No i wtedy rzeczywiście kobiety, moim zdaniem jednak zmanipulowane, wyszły na Na ulicę. Już może nie opowiadajmy całej tej historii, w jaki sposób kobiety zostały wprowadzone w błąd, ale rzeczywiście wokół tego wyroku narosła bardzo duża legenda. Do tego jeszcze zostały wykorzystywane w sposób bardzo brutalny, moim zdaniem, tragiczne śmierci kobiet, które rzeczywiście zmarły w wyniku powikłań ciążowych, ale moim zdaniem był to błąd lekarski i tutaj należałoby ewentualnie pociągnąć tych lekarzy, którzy nie zareagowali w odpowiedni sposób do odpowiedzialności. Natomiast rzeczywiście wtedy to hasło wypłynęło i w takich sytuacjach faktycznie bardzo często jest tak, że służby czy wywiady innych państw lubią podpinać się pod różnego rodzaju organizacje, bo troszeczkę to samo było na przykład w przypadku Piątki dla Zwierząt, gdzie powstała ustawa, no i rzeczywiście ona zawierała niektóre dobre zapisy, ale niektóre były skandaliczne i za tą ustawą stały konkretne, konkretne organizacje, które na przykład wiemy już teraz po latach pracy dziennikarskiej, że współpracowały z niemieckimi firmami utylizacyjnymi. Więc bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy coś się pojawia i coś zaczyna chwytać w społeczeństwie, to różnego rodzaju organizacje czy służby zaczynają infiltrować takie właśnie środowiska.
A to jest dowód, że mamy, no, że, że my nie mamy ochrony.
No mamy słaby kontrwywiad.
Europosłanka zaznaczyła także rolę organizacji ekologicznych i humanitarnych, które mogą działać na granicy prawa. Wskazała, że niektóre z nich wykorzystywały swoje pozycje do nacisków na prywatnych właścicieli nieruchomości, powołując się na ochronę zwierząt, a tak naprawdę mogły realizować interesy obcych podmiotów. Ponadto podniosła temat finansowania tych organizacji, sugerując konieczność prześwietlenia ich funduszy, zwłaszcza w kontekście możliwego wsparcia ze strony rosyjskiego wywiadu.
Organizacje ekologiczne, które wpływają na <clears throat> proces odchodzenia od atomu chociażby, czy od węgla w Niemczech, czy we Francji.
Ale oni akurat byli finansowani przez ruskich także, tak.
Również, również są, no ale to jakby mówimy o finansowaniu zewnętrznym, również były zasilane przez rosyjski wywiad.
Tak.
No i tutaj bardzo często zdarza się właśnie, że tak jak powiedziałam, infiltracja takich organizacji jest nagminna, dlatego też bardzo ważnym jest, by w przyszłości, bo za czasów tego rządu na pewno to się nie uda, ale kiedy stworzy się nowy rząd, żeby jednak doprowadzić do skutku ustawę, która zinfiltruje wszystkie te organizacje i prześwietli ich finansowanie, bo do tej pory to się nie udawało.
Na przykład, a pamiętacie te organizacje, które kopalnie węgla brunatnego
Absolutnie.
zamykały nam, tak? Składały protesty na skutek.
Ale to są też organizacje związane z pomocą humanitarną osobom, które przekraczają w sposób nielegalny naszą granicę.
Mhm.
To są między innymi organizacje ekologiczne, które roszczą sobie prawa do wejścia na prywatną posesję bez zgody lub mimo sprzeciwu właściciela i oskarżania ludzi o znęcanie się nad zwierzętami i wyciąganie od nich bardzo dużych pieniędzy. Więc skala jest ogromna, pani redaktor, i trzeba wreszcie prześwietlić te organizacje, skąd one mają środki, bo obawiam się, że to, co teraz wyszło, Co dziwne, z, akurat z, ze strony lewicowo-liberalnej, e, jeśli chodzi o media, no to jest moim zdaniem wierzchołek góry lodowej.
W dalszej części wypowiedzi skupiła się na pakcie migracyjnym i roli Polski w jego realizacji. Podkreślała, że wbrew oficjalnym zapewnieniom rządu Polska nie ma prawnej możliwości, aby się z niego wycofać. W jej opinii obecne władze celowo odwlekają przedstawienie strategii jego wdrażania do czasu zakończenia kampanii wyborczej, aby uniknąć niekorzystnych konsekwencji politycznych. Krytykowała też sposób działania komisji powoływanych do rozliczania rządów Prawa i Sprawiedliwości, określając je jako narzędzia polityczne mające na celu mobilizację wyborców opozycji.
Jesteśmy przyzwyczajeni do ataków, jesteśmy przyzwyczajeni do hejtu i generalnie hejt po nas spływa, natomiast widzimy w polskim internecie różne ruchy, nie tylko ze strony lewicowo-liberalnych trolli, ale ze strony prawicowych także. No, to jest ta brudna część kampanii, która polega na wykorzystywaniu zasobów w mediach społecznościowych i do atakowania kontrkandydatów. To jest bardzo brudna metoda prowadzenia kampanii, no ale niestety taka również funkcjonuje w Polsce. O pakcie migracyjnym za chwilę mogę powiedzieć, bo jestem akurat jedyną Polką, która jest w takim, w takiej grupie roboczej w Parlamencie Europejskim do spraw wdrażania paktu migracyjnego, więc doskonale wiem, na jakim etapie jest pakt migracyjny, czego Polska nie dopełniła ze swojej strony jako państwo członkowskie Unii Europejskiej, zobligowane do tego, by przestrzegać przepisów zawartych w pakcie migracyjnym, bo szanowni państwo, nie ma absolutnie żadnej prawnej możliwości do tego, by Polska jako państwo członkowskie była z paktu migracyjnego w jakikolwiek sposób zwolniona. To, że Donald Tusk teraz mówi, że my nie przyjmiemy żadnego imigranta, że Polska nie będzie objęta paktem migracyjnym, to jest tylko i wyłącznie obietnica na gębę, bo zbliżają się wybory i nawet siedząc w tym zespole wiemy, że do czerwca rząd musi przedstawić strategię wdrażania paktu migracyjnego i jakby jest takie ciche przyzwolenie, że no tam niektóre państwa jeszcze tego nie złożyły, ale są na dobrej drodze.
Czyli co, poczekają do powyborów?
I rozumiem, że to jest związane właśnie z procesem wyborczym, który w tym momencie w Polsce trwa. Trwa kampania wyborcza, więc żaden rząd nie będzie przygotowywał strategii wdrażania paktu migracyjnego, no bo to od razu wypłynie, prawda? I ja, będąc w tym zespole, będę wiedziała, że taka strategia do Komisji Europejskiej wpłynęła, więc będę też mogła prawdopodobnie do niej zajrzeć, a przynajmniej zawnioskuję o to, by móc do niej zajrzeć, więc to jest kłamstwo. Natomiast, natomiast ja się troszeczkę uśmiechałam, dlatego że po pierwsze bardzo kibicuję Donaldowi Tuskowi, żeby realizował takie pomysły jak jakaś tam komisja, która będzie weryfikowała to, jak jego zwolennicy byli traktowani przez poprzednią władzę. Gratuluję premierowi, że nie widzi poważniejszych problemów w naszym państwie, tylko zajmuje się takimi głupotami i próbuje w ten sposób zmobilizować swój elektorat do tego, żeby poszedł na wybory i zagłosował na kandydata Donalda Tuska, czyli Rafała Trzaskowskiego. Natomiast, no panie pośle, też muszę zwrócić uwagę, że jeżeli mówimy o gruzińskich gangach czy ukraińskich gangach, no to jednak rząd Prawa i Sprawiedliwości jest odpowiedzialny za to, że trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz w ciągu swojego rządu zostało wydanych Obywatelom krajów muzułmańskich i afrykańskich bez sprawdzenia, kto tutaj do Polski przyjeżdża, i również mnóstwo wiz dla Gruzinów, więc ewidentnie z tym problemem trzeba sobie poradzić. I rzeczywiście ludzi, którzy dopuszczają się tutaj przestępstw, trzeba deportować z, mam wrażenie, dożywotnim zakazem wjazdu do naszego kraju.
Pod koniec wywiadu doszło do gorącej wymiany zdań między Zajączkowską a przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości. Tematem sporu była niezależność kandydatów na prezydenta. Zajączkowska opowiadała się za Sławomirem Mentzenem jako jedynym kandydatem spoza układu politycznego, podczas gdy jej rozmówca wskazywał na Karola Nawrockiego. Danuta Holecka, słysząc tę awanturę, przerwała wywiad.
Tylko wielkie zwycięstwo Karola Nawrockiego pokona te, tych złych ludzi i ten cały aparat, który jest przeciwko Karolowi Nawrockiemu.
I, i musimy kończyć.
Więc też zachęcam Państwa do wsparcia zarówno w sposób taki wywieszania banerów, czy wsparcia finansowego kampanii pana doktora Karola
Widzę, że to teraz coraz częściej koń...
Ja jednak namawiam do
Nawrockiego.
coraz częściej kampanijnie kończymy.
głosowania na kogoś całkowicie spoza układu, czyli na Sławomira Mentzena.
Czyli Karola Nawrockiego.
<laughs> Proszę,
Błagam.
Trzeba błagać, trzeba zagłosować tylko. Zachęcam Panią.
proszę, proszę Państwa, proszę.
Obywatelski kandydat.
Oczywiście, świetny kandydat.
No i jeszcze się o kandydatów pokłóci.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.